Dzień dobry. Tak jak pisałam, mam dziś dla Was małą niespodziankę. Zapewne domyślacie się już jaką. Cały czas staram się ulepszać nasze lekcje i teraz nie dość, że mnie słyszycie, to jeszcze możecie mnie zobaczyć. Proszę o informację, co sądzicie o takich filmikach. Czy bardziej Wam się podobają, czy może jednak bardziej pasowały dla Was wcześniejsze filmiki. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu zajęć, czyli do mnożenia ułamków dziesiętnych przez liczby naturalne. Temat znajduje się w Waszych podręcznikach na stronie sto pięćdziesiątej dziewiątej. I przejdziemy teraz do informacji, którą mamy zawartą na samym dole tej strony, czyli w tym miejscu. Tutaj na podstawie różnych przykładów zostało wyjaśnione, jakie zasady panują podczas mnożenia ułamków dziesiętnych przez liczby naturalne. Coś nam się nie chce załadować, ale to nic, bo ja pozwoliłam sobie te przykłady przepisać w tym miejscu. O, właśnie tutaj. Tylko pouciekały tu przecinki. Dobra, już mamy. I zaczynamy. sto dwadzieścia cztery razy dwa to dwieście czterdzieści osiem. Jeżeli ktoś z Was ma problem z policzeniem tego w pamięci, to możecie oczywiście wykonać działania pisemne bądź rozpisać to sobie. Kolejny przykład. dwanaście i cztery dziesiąte razy dwa. Zwróćcie uwagę, że jeżeli byśmy usunęli ten przecinek, to otrzymujemy działanie takie same jak wyżej, czyli sto dwadzieścia cztery razy dwa, co nam oczywiście daje dwieście czterdzieści osiem. Ale skoro przecinek znajdował się w tym miejscu i po przecinku mieliśmy jedną cyfrę, to w wyniku również musi być jedna cyfra po przecinku. Czyli ten przecinek musimy postawić w tym miejscu, ponieważ wtedy mamy po przecinku jedną cyfrę. Czyli dwanaście i cztery dziesiąte razy dwa to dwadzieścia cztery i osiem dziesiątych. Przechodzimy do następnego przykładu. Tutaj analogicznie, jeżeli ten przecinek zostałby usunięty, to mamy sto dwadzieścia cztery razy dwa, czyli to samo co w pierwszym przykładzie, co nam daje oczywiście dwieście czterdzieści osiem. Ale skoro przecinek znajdował się w tym miejscu i po przecinku znajdowały się dwie cyfry, to w naszym wyniku również muszą znajdować się dwie cyfry po przecinku. Czyli przecinek musimy postawić w tym miejscu, ponieważ wtedy po przecinku mamy dwie cyfry. Czyli jeden i dwadzieścia cztery setne razy dwa daje nam dwa i czterdzieści osiem setnych. Przechodzimy do kolejnego przykładu i tutaj zasada jest analogiczna. Jeżeli usuniemy przecinek, to otrzymujemy również sto dwadzieścia cztery razy dwa, czyli dwieście czterdzieści osiem. Ale przecinek znajdował się w tym miejscu I po przecinku były trzy cyfry, czyli w wyniku również muszą znajdować się trzy cyfry po przecinku. Zatem jesteśmy zmuszeni przecinek postawić w tym miejscu, ponieważ wtedy po przecinku mamy faktycznie trzy cyfry. Ale że liczba od przecinka się nie zaczyna, czyli przed tym przecinkiem trzeba dostawić jeszcze zero. Czyli sto dwadzieścia cztery tysięczne razy dwa daje nam dwieście czterdzieści osiem tysięcznych. Czyli podsumowując, jaka jest zasada? Jeżeli mnożymy ułamek dziesiętny przez liczbę naturalną, to tak jakby na chwilę usuwamy sobie ten przecinek i mamy wtedy do pomnożenia dwie liczby naturalne. Wynik zapisujemy po znaku równości i wtedy patrzymy, ile w ułamku dziesiętnym było cyfr po przecinku i ten przecinek musimy w wyniku postawić w tym miejscu, żeby również w wyniku było tyle samo cyfr po przecinku, co w naszym ułamku dziesiętnym. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Jeżeli nie, to teraz będziemy robić jeszcze, kil-, porobimy kilka przykładów wspólnie z zadań i będę to tutaj dalej tłumaczyła dla Was. Jeżeli ktoś tego nie zrozumiał, to mam nadzieję, że teraz to się wyjaśni. I jeszcze na kolejnej stronie znajduje się przykład. I tutaj w tym miejscu macie również rozpisane te zasady. Jeżeli mamy dwa i siedem dziesiątych razy cztery, no to bez przecinka oczywiście mamy dwadzieścia siedem razy cztery, co daje nam sto osiem. Tutaj po przecinku znajdowała się jedna cyfra, czyli w wyniku po przecinku również musi znajdować się jedna cyfra. Dlatego przecinek został wstawiony po zerze. Kolejny przykład. piętnaście setnych razy sześć. Bez przecinków mamy piętnaście razy sześć, co daje nam dziewięćdziesiąt. Ale w tym miejscu po przecinku znajdowały się dwie cyfry, czyli w wyniku po przecinku również muszą znajdować się dwie cyfry. Dlatego przecinek został wstawiony przed dziewiątką, a że liczba od przecinka się nie zaczyna, to musimy przed przecinkiem wstawić zero. Dlaczego nie zakreśliłam w kółeczko ostatniego przykładu i go nie tłumaczę? Ponieważ to jest mnożenie pisemne, a do tego mnożenia pisemnego przejdziemy zaraz, tylko najpierw jeszcze sobie utrwalimy przykłady bez mnożenia pisemnego. Zaczniemy od zadania pierwszego. Musimy w tym zadaniu podać wynik mnożenia każdej z liczb w, ram-, w ramce przez dwa, trzy, cztery, pięć i przez sześć. No i ja wyrywkowo, tak jak zwykle, zrobię kilka przykładów, pozostałe natomiast będziecie musieli wykonać samodzielnie. To może pierwszą liczbę w ramce, czyli pięć dziesiątych, pomnożymy sobie przez trzy. I teraz tak, bez przecinków mamy pięć razy trzy, co daje nam oczywiście piętnaście. Po przecinku tutaj znajdowała się jedna cyfra, czyli w wyniku po przecinku również musi znajdować się jedna cyfra, czyli przecinek jestem zmuszona postawić w tym miejscu, ponieważ wtedy mamy jedną cyfrę po przecinku. Przechodzimy dalej.
Kolejny ułamek dziesiętny, czyli jeden i pięć dziesiątych, pomnożymy sobie przez cztery. Bez przecinków mamy piętnaście razy cztery, co daje nam sześćdziesiąt. I tutaj po przecinku znajdowała się jedna cyfra, czyli w naszym wyniku po przecinku również musi znajdować się jedna cyfra. Czyli przecinek stawiamy w tym miejscu i otrzymujemy po prostu sześć. Kolejny przykład. dwa i pięć dziesiątych pomnożymy sobie na przykład przez sześć. Bez przecinków mamy dwadzieścia pięć razy sześć. I tutaj już może być to troszeczkę trudniejsze działanie do wykonania w pamięci, dlatego można, jeżeli ktoś ma z tym problem, może to sobie oczywiście obliczyć obok pisemnie. Przypominam, że jak mnożymy liczby pisemnie, to wyrównujemy do strony prawej. sześć razy pięć to trzydzieści, trzy dalej, zero pod spodem. sześć razy dwa, dwanaście i plus trójeczka, która znajduje się na górze, daje nam to piętnaście. Czyli dwadzieścia pięć razy sześć to sto pięćdziesiąt i po przecinku znajdowała się jedna cyfra, czyli w wyniku po przecinku również musi znajdować się jedna cyfra. I otrzymujemy po prostu piętnaście. Pozostałe przykłady są do samodzielnego wykonania przez Was. Przejdziemy teraz do zadania kolejnego, czyli zadania drugiego. Tutaj dla każdej z poniższych liczb musimy znaleźć liczbę dwa razy oraz dwadzieścia razy od niej większą. Przypominam, że jeżeli pojawia się w zadaniu słowo razy, to wtedy zawsze mnożymy albo dzielimy. Jeżeli tutaj musimy znaleźć liczbę dwa razy oraz dwadzieścia razy większą, czyli skoro musi to być liczba większa, to oczywiście trzeba pomnożyć. I tutaj zrobimy sobie może przykład z siedem dziesiątych. Czyli siedem dziesiątych mnożymy przez dwa, ponieważ dla siedmiu dziesiątych musimy znaleźć liczbę dwa razy większą. No i standardowo, tak jak robiliśmy wcześniej, bez przecinków mamy siedem razy dwa, czyli czternaście. Po przecinku znajdowała się jedna cyfra, czyli w wyniku po przecinku również musi znajdować się jedna cyfra. Czyli przecinek stawiamy po jedynce i otrzymujemy jeden i cztery dziesiąte. Teraz znajdujemy liczbę dwadzieścia razy większą, czyli mnożymy przez dwadzieścia. I bez przecinków mamy siedem razy dwadzieścia, co daje nam sto czterdzieści. Po przecinku była jedna cyfra, czyli w wyniku po przecinku również musi znajdować się jedna cyfra. Czyli przecinek musimy postawić po czwórce i otrzymujemy wtedy czternaście. Pozostałe przykłady robi się w analogiczny sposób. Przejdziemy teraz do zadania kolejnego, czyli do zadania trzeciego.
I tutaj musimy również obliczyć takie działania. I zasada jest ogólnie taka sama. I może zrobimy wspólnie przykład D. trzy razy jeden i dwie dziesiąte. Bez przecinków mamy trzy razy dwanaście, czyli trzydzieści sześć. Po przecinku znajdowała się jedna cyfra, czyli w wyniku po przecinku również musi znajdować się jedna cyfra. Czyli przecinek stawiamy w tym miejscu. I może zrobimy jeszcze przykład ostatni, czyli przykład H. Bez przecinków mamy dwieście pięć razy cztery. Jak to sprytnie można obliczyć? dwieście razy cztery to osiemset. pięć razy cztery to dwadzieścia. Czyli dwieście pięć razy cztery to osiemset dwadzieścia. Jeżeli ktoś nie rozumie tego sposobu, może oczywiście rozwiązać to pisemnie albo policzyć w pamięci. Obliczenie jest dowolne, tak byle wynik się zgadzał. Po przecinku znajdowały się dwie cyfry, czyli w wyniku po przecinku również muszą znajdować się dwie cyfry, czyli otrzymujemy osiem i dwadzieścia setnych. Przejdziemy teraz do zadania kolejnego, czyli do zadania czwartego. I tutaj już musimy obliczyć sposobem pisemnym. Przydadzą nam się oczywiście, e, kart, przyda nam się oczywiście kartka w kratkę i wspólnie zrobimy może przykład na rozgrzewkę A. Przypominam, że podczas mnożenia pisemnego musicie wyrównać liczby do strony prawej oraz jedna krateczka jest przeznaczona na jedną cyferkę. Czyli trzy i siedemnaście setnych razy sześć powinniście zapisać w ten sposób, jak ja to tutaj zapisałam. No i zaczynamy od mnożenia. To znaczy przechodzimy do mnożenia. siedem razy sześć daje nam czterdzieści dwa. cztery dalej, dwa pod spodem. sześć razy jeden to sześć. Dodać cztery to dziesięć. jeden dalej, zero pod spodem. sześć razy trzy to osiemnaście i dodać jeden to dziewiętnaście.
W naszej liczbie znajdowały się dwie cyfry po przecinku, czyli w wyniku również muszą znajdować się dwie cyfry po przecinku, czyli przecinek trzeba postawić w tym miejscu. Zatem otrzymany wynik to dziewiętnaście i dwie setne. Przejdziemy teraz do przykładu kolejnego. Może zrobimy wspólnie przykład E. I jeszcze później zrobimy przykład H. Przypominam, że jeżeli mamy liczby zakończone zerami, to te zera możemy sobie zapisać tak jakby obok. Nie musimy ich brać do naszego mnożenia i później je przypisujemy te zera po prostu do naszego wyniku. Już tłumaczę, jak teraz to robimy. sześć razy trzy to osiemnaście. jeden dalej, osiem pod spodem. sześć razy cztery, dwadzieścia cztery, dodać jeden to dwadzieścia pięć. dwa dalej, pięć pod spodem. sześć razy jeden to sześć, dodać dwa to osiem. sześć razy dwa to dwanaście. I do naszego wyniku przypisujemy teraz te nasze zero. W naszym ułamku dziesiętnym znajdowały się dwie cyfry po przecinku, zatem przecinek stawiamy w tym miejscu, ponieważ wtedy mamy również dwie cyfry po przecinku. Czyli otrzymany wynik to tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt setnych. Przejdziemy teraz do przykładu ostatniego, czyli do podpunktu H. Zwróćcie uwagę, że w podpunkcie H musimy już pomnożyć trzy liczby przez siebie. Proponuję od pomnożenia w pierwszej kolejności szóstki przez pięćdziesiąt. Dlaczego tak? Ponieważ to są dwie liczby naturalne i je bez problemu możemy pomnożyć. sześć razy pięćdziesiąt. sześć razy pięć to trzydzieści, a skoro mnożymy przez pięćdziesiąt, to dodajemy jeszcze zero. Czyli sześć razy pięćdziesiąt to trzysta. I trzysta trzeba pomnożyć jeszcze przez osiem i trzydzieści siedem setnych. No i zapisujemy sobie takie działanie.
Zwróćcie uwagę, że znowu zera zostały oddzielone. I przechodzimy do mnożenia. trzy razy siedem, dwadzieścia jeden. trzy razy trzy, dziewięć, dodać dwa, jedenaście. jeden dalej, jeden pod spodem. trzy razy osiem, dwadzieścia cztery, dodać jeden, dwadzieścia pięć. I przepisujemy dwa zera. W naszym ułamku dziesiętnym znajdowały się dwie cyfry po przecinku, czyli tutaj przecinek musimy postawić w tym miejscu, ponieważ wtedy również mamy dwie cyfry po przecinku. I nasz otrzymany wynik to dwa tysiące pięćset jedenaście. Pozostałe przykłady z tego zadania również będą do samodzielnego wykonania przez Was. Zadań tekstowych na dzisiejszej lekcji nie będziemy robić, zostawimy to na lekcję kolejną. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie. Do widzenia.